Nie, streamowałem, czekaj.
Ale nie, kurwa!
Jak
Co ty robisz?
O kurwa. Dobra.
Co ty robisz? Dalej masz wygraną, przecież ty bijesz tą wieżę, kurwa, chłopie!
Kurwa, ja nie widziałem.
Witam.
Ano.
Siema, elo. Widzowie robią bety, kto wygra, nie? I powiedzieli, że z bagietą by przegrał, ale z tobą ma szansę. I chcemy to stestować.
No ale kurwa, on mnie przecież rozjebie.
Ja?
On ma trzysta elo, ale ma, ma talent wrodzony, nie tylko do skakania.
No. No podobno ma talent, no właśnie, no właśnie. No ja fakt faktem mam teraz trzy winy z rzędu, ale wiesz, ale przecież kurwa ja widziałem, że...
Stary, co ty? Naprawdę.
Nie, nie widziałem, ale widziałem, że przecież Tytus ma regularnie po osiemdziesiąt dokładności, dziewięćdziesiąt.
Nie no, co ty, stary? Nie mam tyle.
Nauczyłem go London System.
No widziałem, że ma. No właśnie, jeszcze jest po kurwa dwóch godzinach nauki teraz z tobą.
No to prawda.
A ja kurwa co? Ja chuja, ja się nic dzisiaj nie robiłem.
Stary, o co my gramy? Jak nie chcesz, nie, to nie musimy, stary, ale my gramy po prostu dla zabawy.
Nie, gramy, gramy, roz, rozpierdolę cię, no nie? Będziesz kurwa jebany.
<laughs> To za rok chyba będziesz na Złotych Antosiach w szocie upokorzenie roku. Dobra.
Dobra, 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 dobra.
Zakładaj.
O, masz p***ne, suchar.
Graj, graj.
Ja pierdolę, no już mi się odechciewa.
<laughs> O, ciekawy ruch. Bardzo ciekawy.
Ty, on nie miał sensu, kurwa, przecież jeszcze w tym momencie.
No nie miał.
Ja pierdolę, dobra, poddaję to.
Dobra.
Eee, no czekaj, bo się za bardzo kurwa podpaliłem. Ty, a ten ruch też teraz nie działa. Ja pierdolę, to jest tragedia.
Nie no, tak szczerze?
No nie, grajmy, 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 ty też odpierdolisz zaraz, spokojnie.
Dobra, dobra.
Spokojnie, też zaraz odbierz, spokojnie. Późno.
Ja się zmutuję, kur...
Donate.
Co z tego, że my ćwiczyliśmy to tamto sram, to jak tu w czwartym ruchu darmowe figury leżą na ziemi. Ty, a Patet ci nie mówił, żeby tak nie biegać kur... figurami jak w lesie, tylko wyprowadzić wszystkie najpierw?
Dobra, ale ty nie rozumiesz, że wypierdoliłem gońca na starcie kurwa za darmo?
No i co?
No i kurwa, teraz już muszę kurwa, rozumiesz, zadymiać na planszy?
No... Spoko.
To chciałeś mi widełki zrobić, stary. Ja nie mam kurwa trzysta elo, tylko trzysta pięć. Ja nie dam na takie kurwa twoje myki nabrać.
No ale to wiesz, że ja dalej ci mogę widełki zrobić?
No to dawaj.
Wszyscy mają kurwa za darmo na rok. A żeś odjebał, nie?
A, no w sumie to tak.
A czemu ty to zrobiłeś? Dobra, no to mamy po gońcu, dzięki. <laughs>
Ja pierdolę.
Zapatrzyłem się!
Dobra, kurwa, dobrze jest.
No jestem w dziurze, stary.
O kurwa, ja też. No jedynie to jest jedyny ruch.
Ja pierdolę, nie no. Powiedzcie mi, że udajecie pod content, nie?
Tepnij, kurwa! Ja pierdolę. Czekaj, może ja czegoś nie widzę, czemu on to... Nie, no, no po prostu robię to, no. Ale czemu on to zrobił, kurwa?
No i koniec. Suchar teraz dowozi.
Eee...
No jest progres, panie kolego Suchar.
Dobra, dobra, panie kolego, ty mi k***a, lepiej nie mów, bo, bo musiało być, wiesz,
Nie, no tam kurwa, to tam zjebałem w pewnym momencie strasznie.
wiesz, to, to, to nie było takie k***a, proste, no nie?
Tomek, ty sobie nie daj wejść na głowę, było bardzo dobrze, ty miałeś k***a wygraną.
No wiem, wiem, ale w pewnym momencie zjebałem strasznie tam jednym ruchem, kurwa. Yy, dawaj, dawaj.
Dobra, analiza, Bartek, dawaj na Discordzie, analiza.
Ale zobaczcie, obaj z***liśmy tak długo, bo ty zagrałeś gońcem, Suchar zagrał wieżą, gdzie k***a, obaj, zamiast ty wiesz, Suchar, jak on jest tak daleko,
No ja mogłem się ruszyć da, tym koniem wtedy, tak. Tylko pomyślałem, żeby bronić piona, bo- żeby bronić piona i tyle, no nie?
tak, w każdej chwili. Ale chuj tym pionem, k***a, to tak jakby ci chata paliła, a ty mówisz, k***a, paszport, stary, spiera z chaty, nie? Zobacz.
No dobra, co mam go zrobić tym pionem, z koniem?
No, no tak, no jak ci zbije piona, to nawet jesteś mu winny przysługę, bo zobacz, że się wpierdalasz dzięki temu na plecy.
Zagrać go na tutaj i co dalej nim? A, dobra, no sorry.
Nie no, to jakby za co sorry, k***a, macie zerowy exp. Chodzi o takie patrzenie w przód, bo na czym polegała kalkulacja? Musisz przekalkulować, czy ten pionek jest warty tej...
No ja nie widzę tyle do przodu, zlagował cię znowu jak coś.
Tak.
Kurwa, jak udostępniam ekran, to...
No spoko, spoko.
No.
Dobra, go next,
Spoko.
Ty, ty może kupisz ten nowy mikrofon, znaczy komputer?
kurwa, bo mnie tnie. Cały komputer kupię nowy. Znalazłem za dwadzieścia dwa koła komputer, jedyny.
A nie miałeś tego zrobić jakoś kur... już tydzień temu?
Ale mnie w chuj robili, kurwa, słuchaj. Byłem na dropie kart, dodałem do koszyka i już nie było.
Więc muszę się cofnąć ee... tutaj. O kurwa! Ej, możemy cofnąć? Nie da się cofnąć.
Dobra.
Ja pierdolę, kolego. Kurwa mać, no. Dobra, analiza. Ty proszę wróć, ale rozumiesz, odkąd kurwa straciłem, wiesz, to mi się żyć nie chciało.
Eli.
Chyba
To była jedna z
To on
lepiej, a nie.
gorszych partii w waszym wykonaniu, nie?
do mnie dzięki za piątkę X C W N.
Początek jest zajebisty, z jednej i z drugiej strony. No, London System, bardzo dobrze ten koń jest wzmocniony, ale zobacz, że tu jest pole inwalida.
I nie...
Jest tak zwany skoczek pakleziański, czyli wieczny, k***a, bo jak tutaj stanie, to niczym go nie wygonisz.
No tak, no ja myślałem, że jak on mnie to je, to ja go biję koniem.
No i zobacz, to już bardziej chodzi o szachy z perspektywy logistycznej. Te pioneczki, zobacz, jak chcesz się pozbyć tego, to musisz się pozbyć tego. Jak chcesz się pozbyć tego, to musisz się pozbyć tego. No i finalnie tego, rozumiesz?
No czaję.
Zobacz, jaki to jest kurwa ciąg przyczynowo-skutkowy, zanim rozbijesz to.
No widzę, widzę.
Więc dlatego tu pokazuję plus zero przecinek trzy i powiesz, że to jest kurwa cały chuj, że to jest mało. To jest giga dużo, bo robisz jeden głupi ruch i już to... Sorry, Ola gra Fantin Down. I już jest pizda młotek za chwilę. O to chodziło. No ale to jest rzeczy strategiczne, to będziemy dopiero robić, bo wyście zagrali jak c***e.
No.
No i tutaj, suchar, znowu, złota zasada.
Stary, bo rozumiesz, nie, to nie jest błąd. Ja myślałem, że on mi bije kur... pionka na C siedem tym gońcem.
Ludzie, ale jak? No już grasz trochę w te szachy.
No nie wiem, kurwa, no nagle dostałem laga mózgu. Myślałem tak, kurwa, on mi bije pionka na C siedem, muszę go uratować. <laughs>
Ja p***le, a wiesz, że tym ruchem i tak przecież ten pionek był ratowany.
No ale...
Jakby, nawet nie ma sensu to, co wymyśliłeś na teraz, jakby...
Ale to jakoś dostałem po prostu laga mózgu.
Okej, no dobra, ty wiesz, jakby na przykład Hiszpan ma problem z, ze zrozumieniem, że pionki biją na skos.
No nie, jedyny słuszny ruch to było, to było iść wieżą na B osiem, tak?
Tak, po prostu i gra się toczy równa.
No tak, no tak, no.
No, no ale... I widzisz, teraz znowu.
No ale wydarzyła się sytuacja, no. Tylko to było, to było po prostu przeoczenie moje, że nie widziałem tego.
No i właśnie na tym polegają szachy.
Bo myślałem, że kurwa goniec bije człowieku pionowo poziomo.
No to musicie sobie wyrobić ten nawyk, że po każdym ruchu przeciwnika zastanawiacie się, co ci grozi. Gdybyś to suchar widział?
Ale no ja myślałem!
No kurwa.
Myślałem, że bije mi piona.
Ale no co mam ci powiedzieć, żebyś się nauczył, że goniec bije na skosy? No kurwa, zakładam, że to wiesz.
No tak, no tak.
Nie, no bo ja... No dobra, szczerze, suchar. Dużo tam prowadziłem zajęć, zanim jakby streamowałem i kurwa, nikt mi nigdy nie powiedział, że mu się je... że goniec bije do przodu, nie?
No to mi się jebło tak, no przecież po, no po to cofłem kurwa tego, tego hetmana, żeby obronić potem na skos tego, tylko że to i tak nie ma sensu, jak o tym przemyśleć, bo on cały czas go broni.
Nie, no nie wierzę ci tu, kurwa. On cały czas go broni, a ty go kurwa...
Ja, się, ja wiem, ja, ja to widzę, ale rozumiem, że po to to zrobiłem, no taki był sens.
Okej. No dobra, no dobra, czy jeszcze bliżej broni? Gówno.
Dawaj, gramy laścika.
No możemy, możemy jeszcze raz, no.
Uwaga panowie, złota zasada szachów teraz. Nie wykonuj ruchu, suchar, posłuchaj.
No to czas mi leci!
Daj spokój, kurwa. Jedna partia można zagrać w dziesięć sekund. Słuchaj tego. Kiedy jest takie napięcie w centrum, to mówi się, że kto pierwszy zbije tego pionka w centrum, temu psycha siadła. Tobie zależy na tym, żeby jak najdłużej trzymać napięcie.
No ja go nie zbijam, ja go nie zbijam, ja go nie zbijam.
Pysznie, super. Po prostu kontynuujesz rozwój. I ty, i czarne.
Widzisz to?
No widzę. Spadło z plus dwa na minus jeden.
Jak to kurwa? Komu? Co?
Po czym wzrosło do plus pięć, panowie.
Czekaj, to on coś musiał oddać. Tylko ja nie wiem co jeszcze. No chyba to, no nie?
Kurwa, pierdolisz, kurwa.
O!
<laughs> No, no, wy...
Ale nie no, jakby, no widzę, no ale jakby to było to, tak?
Wymskło mi się, no tak, no, no tak.
No nie no, no to było, no jakby kurwa.
A kurwa, tak pierdoli, kurwa.
<laughs> No, no tak, no ale słuchajcie, z całym szacunkiem, ale obaj gracie jak jedne chuj, nie?
A co ty robisz? Ty jesteś na pewno trzeźwy. A jesteś trzeźwy, o kurwa, ty, ty jesteś, ja pier...
Mhm.
ty jesteś trzeźwy. O kurwa, ty, bo pa, to, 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 to. To my tak się nie bawimy, panie kolego. To w ogóle nie ze mną takie numery, kurwa, ty.
Ej, a ty jesteś trzeźwy?
No, a czemu?
Ja.
Przepierdolę to na czas.
O kurwa. Dobra. Nie wnikam.
Co ty robisz? Dalej masz wygraną, przecież ty bijesz tą wieżę, kurwa, chłopie!
Co?
No kurwa, co chuju sto, no zobacz!
Jak to? Czym?
No skoczkiem!
Koniem. No ale nie zauważyłeś tego.
Pierdolisz, jakim? O kurwa, skoczkiem to bije! O kurwa, ja nie widziałem. Dobra. No i co?
No i tutaj, tutaj się spytałeś, czy Fornal jest trzeźwy, po czym potem ja cię zapytałem, czy ty jesteś trzeźwy, no i cofnij.
Tutaj... No tak, bo ja mogłem po prostu zrobić tak.
No tak, no tak.
Nie, czekaj. Czekaj, robię tak, ale nie, właśnie nie. Ja właśnie nie chciałem tak zrobić.
Czemu? Czemu?
Znaczy nie, inaczej, bo ja sobie myślałem do przodu cały czas. No ja myślałem tak, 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 tak. Ale po prostu robię kur... tak, on robi tak i po prostu gram dalej. <laughs> Nie atakuję tego.
Tak, dokładnie, bierzesz tylko w ten pierwszy.
Bo się opłaca zabić kur... wieżę ze straconego konia, ale ja, ja jak myślę już do przodu, to ja myślę, wiesz, że wszystko atakuję, że muszę bić.
No tak. Dobra, Tomek, bo ty już zmęczony, co?
No, trochę tak.
No.
Ja mogę na coaching teraz usiąść.
Dawaj, dobra, Tomek, to słuchaj, zadanka napierdaj, dobra? Niech to będzie podstawą.
No się wie, się wie.
A jakie zadania?
Zadania na Chess kropka comie.
Znaczy,
Dawaj, słuchaj, przetestuję cię w pół, w półgodzinówce. Dam kolor losowy. Ty.
ja pierdolę, chcesz grać ze mną półgodzinówkę?
No bo powiedziałeś, że zagrasz dobrą partię. Ciekawy jestem, na ile to zmieni twoje postrzeganie.
I ty jesteś pewny, że kurwa... I ty gr- będziesz grał na sto procent swoich możliwości.
No tak, jak mam nie dawać forów, to mogę ci nie dawać. No na przykład mogę dawać fory, że nie wygram w mniej niż dziesięć minut, nie? W dziesięć y, ruchów.
Ale ty, stary, ty nie wygrasz ze mną dziesięć ruchów.
No to zagrajmy. To jest moja najdłuższa partia online w życiu. Przez piętnaście lat nigdy nie zagrałem, no bo nigdy nie zagrałem online dłużej niż y, dziesięć minutówki.
Jak to online?
Nigdy.
Serio?
Serio. No powiem tak, to spermiony ruch. Z dwóch powodów.
Ej, nie! Ja pierdolę!
<laughs> No, owszem.
Dobra, resetuj to. Ja pierdolę, po kurwa to samo, co ostatnio zrobiłem. Ja pierdolę, no. No mogę, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. Tu? Żadna twoja figura nie gra, to jest tragedia. No właśnie to jest pojebane, jak on, jak on bardzo mnie ten. Tutaj? To zagram?
Czemu mi zaproponowałeś remis?
No to było najlepsze, myślę, zagranie, jakie mogłem ci zrobić. Ale odrzucasz, odrzucasz, no. Tu zaraz. To jest moja jedyna opcja, tracę to. Tak, to jest moja jedyna opcja. Ja nie mogę niczym tu się magicznie, no nie, nie mogę. Ty mi bierzesz... A czemu nie wziąłeś mi wieży?
Po co mi?
Nie wiem, no żeby kurwa...
Jak ja tu mam teraz nieskończoność ruchów, z każdym ruchem daję szacha.
O kurwa! <laughs> Trzeba było brać końca c... Nie! Nie, nie, przysięgam, nie widziałem.
Czekaj, a co ty zrobiłeś?
<laughs>
No tak. Ja też tego nie widziałem.
A mówię tak, kurwa, mat w jednym. Nie, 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 nie.
<laughs> Ja pierdolę. Co za, kurwa, co za, co za ośmieszenie.
Dobra, nie chce mi się grać. Remis?
No nie, no można, no ale...
Remis, kurwa, nie. Ja pierdolę, co jest?
E,
Dawaj, pierdolę jakąś partię jedną i ja będę lekko, lekko podpowiadał, żeby nasugerować ci, o co mi chodzi, bo stary, nauka szachów to jest tak złożony.
a da się grać jakąś... To, to nie jest nielegalne, żebyś podpowiadał, jak to działa wreszcie?
Wszyscy to robią, na tym dwieście trzysta elo to nie ma znaczenia.
Chuj, gram to. Nie no chuj, zagram normalnie jak na razie.
Już spierdoliłeś.
Czemu?
Ze wszystkich ruchów ten jest jeden z gorszych, ale powiem ci innym razem.
No, no nie wiem, jak możesz mi powiedzieć, to jest na pewno jeden z openingów.
No dobra, przeciwnik na szczęście... No ale to nie musisz skoczkiem?
No to niczym mnie nie bije.
Masz jeszcze kurwa piona.
No nie, no pionem za piona.
No za darmo, no więc... To się nazywa gambit.
No tak, za free.
Chłop oddaje piona za czas. No i już teraz wiemy, że mamy do czynienia z C-wordem.
Ale czekaj, czy, on, czy ja odbiorę kolejnego piona?
Tak.
No tak bym zrobił. I oddaję mu piona.
I patrz, i stój, wygrywasz partię w trzy ruchy. Wprowadzasz teraz gońca z tempem i rozpierdalasz go absolutnie.
No ale ktu, ale wpieram go na F cztery?
No kurwa, ty widzisz, co się dzieje, jak potem wrzucisz?
No on musi uciekać.
No. I w co wtedy atakuje goniec i skoczek jednocześnie?
Yy, no goniec to jeszcze nie wiem.
Wiesz, bo wyobraź sobie go na F cztery.
Yy, nie, nie widzę.
No to teraz popatrz.
No dalej nie widzę.
Dobra, mat w dwóch. Masz zadania, robisz maty w dwóch z patecem.
Ty, no ja nie... Czekaj. A nie, widzę.
Szach i teraz kolejnym ruchem jest mat.
To jest, premowałem, nie wiem czy dobrze.
A co sprejmowałeś?
Kurwa, czekaj, może cofnę.
Dobrze, to cofnij.
Nie, spremowałem, czekaj.
Ale nie, kurwa!
Jak to...
Co ty robisz?
No kurwa, nie mogłem już cofnąć premowa.
Jak nie mogłeś cofnąć primowa? Kurwa, wszystko się da!
No zrozum, kurwa, że nie mogłem. Nie mogłem, nie mogłem, kolego, nie mogłem cofnąć, nie mogłem kliknąć jakoś.
Suchar był mat w jednym.
No rozumiem, miałem D, y, hetmanem iść na y, D sześć.
Tak. Dobra, grunt, że rozumiesz.
No wiem, teraz widzę, ale zrobiłem premowa.
Dobra, to ja się nie złoszczę.
Wyprowadzam goń, y, konia na F trzy.
Nie zagram za ciebie, zagraj jak czujesz. Chcesz to bij wieżę, chcesz to uciekaj gońcem. Ja pierd... Było plus dziesięć, był mat w jednym, a jest teraz plus dwa. <laughs>
Bo taki właśnie jesteś.
Jak chcesz być cigiemką, to możesz zagrać goniec C jeden. O kurwa, ty, to jest chuj.
Po co?
No bo on na pewno zbije wieżę na A jeden za darmo.
No właśnie, więc po co mam to grać?
No bo jak to zbije, to dostaje mata w dwa ruchy.
Co ty pierdolisz?
Jeżeli znajdzie najlepszy wariant, co jest niemożliwe, goniec B cztery, to przegrywasz. Ale on zbije wieżę.
No dobra, nieważne. Znalazł. Kur... On nie widział, że ta wieża była za darmo. Dobra, on dalej nie widzi. Zagraj hetman D dwa. Może teraz...
Ty no, grasz w tym momencie za mnie, ale to jest...
Dobra, matuj go, matuj go. Znowu jest mat w dwa.
<laughs> Tak?
No tak, jest mat w dwa znowu, no.
Czekaj. To jest tu. On idzie tu. Nie, nie wiem, gdzie jest ten mat tu.
Dobra, podpowiem ci. Tylko troszeczkę naprowadzę.
Ja bym poszedł na początku król, hetmanem na F cztery.
Bo słuchaj, uwaga. Zobacz, że jak dasz złego szacha, to się schowa w dziurkę na G sześć, a potem ucieknie na F siedem.
No.
Więc ty chcesz mu odebrać białe pola.
No czekaj, myślę. Nie może tu, tu. Nie może tu i tu. Pójdzie tu. No idę hetmanem na D pięć?
No, powtarzam, to schowa się w G sześć, a ty chcesz mu to pole G sześć odebrać szachem.
No to czym ja ci mam niby kurwa pójść?
Dzień dobry.
Cześć Ola, co ty tu robisz?
A
To czym mam ci tam pójść, kurwa?
Hetmanem k***a masz mu zabrać G sześć, co jest Ola?
A nie, czekam, yy, aż Bagieta przeczyta czat, nie?
A,
<chuckles> Ja tak
No ale jak
klasycznie, bo on gra w szachy.
dziesięć minut już czekam.
pójdę przez widzowie na G pięć, to mnie je pionem.
Ale k***a, to nie musisz... Słuchaj, żeby zagrać G sześć, które jest białym polem, możesz zabrać białe pola.
A czym mam ci zabrać białe pole?
No, czymś, co da szacha po białych polach.
No to D trzy.
Okej, i super. I poczekaj, zanim to wykonasz, patrzymy. Szach na D trzy. Gdzie on może iść królem po tym szachu?
No na E sześć, na E sześć nie może, może iść na E pięć?
No, i już jest mat jeden wtedy.
Czemu?
Czemu? No idzie na E pięć, to jest jedyne pole, bo goniec C jeden odcina czarne pola. Wszystkie, jak popatrzysz.
Aha, idę na D pięć?
No zobacz.
Czekaj.
Masz nawet trzy możliwości mata w jednym były.
No tak, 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 ale...
Mogłeś matować skoczkiem, gońcem, pionkiem, kurwa.
Ja pierdolę.
Zagraj jak czujesz.
Może ten.
Dobra. To jest generalnie wariant, wyobraź sobie, teoretyczny. Jest wszystko git jak coś. Zagrałeś, że silnik będzie skakał z radości. Ale żeby to miało ręce i nogi, to w wariancie jest teraz hetman G cztery.
Jak jest hetman G cztery?
No teraz musisz hetman G cztery zagrać, jeżeli już jesteś konsekwentny po A trzy.
Ale według jakiegoś wariantu?
Tak, no to, to są najlepsze ruchy zbadane od trzystu lat. Daję mu... O proszę. No i teraz już grasz sam. Za...
No właśnie nie wiem, co robię.
Daję mu ziarnko, yy, zasiewam mu ziarnko nawyku, stary.
No nie zrobię tego.
Jesteście bardzo wulgarni względem siebie na czacie, naprawdę. Do matki też tak mówisz, jak na czacie, do kolegi z czatu?
Mogę zrobić to.
Do, do mnie byś tak powiedział, jakbym z tobą na Wigilii jadł, tak?
Kurwa, ty to jest zajebiste.
Spingował bicie, no i nice, zagrał to. No i patrzcie, już umie, już jest dwa i pół, wyłączę, żeby nie było.
A bo ty nie widzisz, co ja rysowałem.
Widzę, widzę, wszedłem na twojego streama i zacząłem te strzałki powtarzać dla widzów.
Widzowie mi napisali. I dobrze rysowałem?
Bezbłędnie. Słuchaj, no kliknij sobie teraz analizę partii, to będziesz miał sto procent dokładności, podejrzewam.
No mam, mam, bo rozumiem, że to jest debiut książkowy.
Tak jest. Zagrałeś książkowo i chłop się poddał, rozumiesz? Zagrałeś na sto pierdolone procent.
Nie, no bo tu jeszcze wszystko wiedziałem, no i tu, no bardziej czułem to. Przecież nawet jakby zagrał kurwa tego konia maszynkowego, to ja i tak bym to zagrał.
No. Owszem, ale on wtedy, po z tym skoczku na F sześć, jakbyś zbił na G siedem, wyobraź sobie, że gra wieża G osiem i zyskuje czas. Na tym polega magia tego debiutu. On oddał ci tego piona za darmo, żeby cię w przyszłości wieża atakowała na króla. Plus twój, twój hetman lata jak Żyd po sklepie.
Okej. No dobra, co spierasz?
No, lecę na dzisiaj. Będziesz jeszcze szachy grał chwilę?
No nie wiem, chwilę mogę zobaczyć co u bagiety.
Mam nadzieję, że wam się podobał dzisiejszy stream. Coachingi, jak widzicie, wchodzą na poważniejszy poziom, ale cieszy mnie, że na przykład taki suchar chce robić ambitne rzeczy, ucznia i małymi kroczkami. Jak ktoś chce w ogóle, to zapraszam do Hiszpana na streama, albo do Oli na streama, albo do Bagiety na streama, bo też grają w szachy. No i co? No i ja idę.